Poddębice będą szerzej współpracować z Łódzkim Uniwersytetem Medycznym. W tamtejszym Ośrodku Integracji i Spotkań Osób Niepełnosprawnych podpisano list intencyjny dotyczący wymiany informacji o działaniach podejmowanych w tym mieście na rzecz projektów, rozwiązań oraz innowacji dotyczących aktywnego i zdrowego starzenia się. Uniwersytet Medyczny w Łodzi wykorzysta w tym celu możliwości Centrum Referencyjnego Europejskiego Partnerstwa Innowacji na rzecz aktywnego i zdrowego starzenia się. Umożliwi to nawiązanie roboczej współpracy w postaci badań naukowych i realizacji projektów wspierających gminę Poddębice w zwiększaniu dostępności do usług dla osób starszych.
Usług, które są bardzo potrzebne, których potrzebę pandemia właściwie wskazała w sposób bardzo brutalny. Otóż miejsce, w którym się znajdujemy, czyli Termy Poddębickie, są w naszej opinii kolegów moich z Uniwersytetu Medycznego w Łodzi, są idealnym miejscem na to, aby zapełni, zapewnić kompleksową rehabilitację, kompleksowe wsparcie zarówno ruchowe, jak i zdrowotne generalnie dla lokalnych społeczności. Po pierwsze jest kompleks wodny. Po drugie jest grupa wykształconych fizjoterapeutów, lekarzy, jest grupa ludzi oddanych problemowi, ponieważ żeby wesprzeć seniorów, trzeba po pierwsze ich rozumieć, trzeba zidentyfikować i zinwentaryzować ich potrzeby. To nie jest tak, że my sobie wymyślamy akcje i dla seniorów i seniorzy będą się cieszyć, bo uniwersytet wspólnie z miastem Poddębice wymyślił akcję. Myślę, że bardzo istotnym elementem jest współpraca i zidentyfikowanie tych potrzeb. Potrzebne do tego jest działanie lokalnej społeczności, zarówno władz miasta, Urzędu Miasta, jak i organizacji, które działają na tym terenie, a wiemy, że działają. Lekarzy, którzy pracują zarówno w ośrodkach tej po, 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 powszechnej służby zdrowia, jak i tych, którzy działają lokalnie i którzy świadczą usługi zarówno rehabilitacyjne, jak i te usługi ogólnozdrowotne. Ale również, i co jest bardzo ważne, jest uczenie się na cudzych błędach, a zatem wykorzystanie dobrych praktyk. Uniwersytet Medyczny może zaoferować partnerów, który, z którymi już wiele lat współpracujemy w ramach Centrum Badań nad Zdrowym Starzeniem, w ramach Europejskiego Węzła Wiedzy i Innowacji na rzecz aktywnego życia i zdrowego starzenia. I ci partnerzy mają świetne, wypracowane praktyki. Oni pracują dwadzieścia trzydzieści lat dłużej niż my. W związku z tym, zamiast wyważać otwarte drzwi, trzeba się uczyć od najlepszych. W związku z tym możemy zaoferować naszą wiedzę, możemy zaoferować naszą pomoc, ale możemy też zaoferować Współpracę z naszymi partnerami, czyli przenieść praktyki z Walencji, przenieść praktyki z Finlandii, przenieść praktyki z Neapolu, z Coimbry w Portugalii, gdzie jest fantastyczny taki nurt działający od prawie trzydziestu lat na rzecz integracji osób starszych w społeczeństwie, na rzecz stworzenia im warunków do aktywnego życia, stworzenia warunków integracji międzypokoleniowej i wykorzystania zasobów.
Społeczeństwo się starzeje. Mamy tutaj wyniki badań, że za kilka lat pięćdziesięciolatków będzie ponad trzydzieści procent w całej populacji i chcemy tą ofertę kierować również do nich, żeby tu mogli w zdrowym środowisku, w mieście ekologicznym, z wykorzystaniem właściwości zdrowotnych wód geotermalnych po prostu spędzali dobrze swoje życie. Zaprosić ich do tego, aby odwiedzali Poddębice, ale również osiedlali się tutaj, bo musimy pamiętać, że czynnik gospodarczy naszej gminie Poddębice zawsze przyświeca. Gospodarka to jest na pierwszym miejscu i każde działanie, jakie robimy, ma temu służyć, aby gospodarkę rozwijać.
Tylko w gminie Poddębice z różnych form rehabilitacji korzysta około trzystu rencistów i emerytów.
Sam osobiście uczestniczyłem również w rehabilitacjach prowadzonych na terenie Poddębic, jak również i, i w innych ośrodkach tego typu w kraju. I stary człowiek bez rehabilitacji, bez wsparcia robi się kaleka.
Z rehabilitacji w ośrodku integracji spotkań osób niepełnosprawnych korzysta codziennie około pięćdziesiąt osób, ale tylko z ruchowej. Na kąpiele, masaże wodne czy tężnie trzeba poczekać. Z powodu pandemii baseny term Poddębice zostaną otwarte dopiero w przyszłym roku.